Przy budowaniu oferty na dostawę energii elektrycznej znalazłem duże straty, jakie firma ponosi.
To był znaczny koszt,
Koszty związane z przekroczeniem mocy biernej.
parędziesiąt tysięcy złotych co miesiąc.
Doszliśmy do wniosku, że da się te koszty zredukować.
I teraz ten koszt w ogóle dla nas nie istnieje.
Każdy z nas na co dzień napotyka na elementy z tworzyw sztucznych.
Znajdujemy się w Elblągu, w północnej części Polski.
Zakład na przestrzeni wielu, wielu lat, od 1978 roku zajmuje się przetwórstwem tworzyw sztucznych.
Od samego początku w branży automotive.
Zaczynaliśmy od dużego Fiata.
Adam Grotowicz, jestem dyrektorem technicznym. Dostarczamy wyroby do czołowych światowych koncernów. Obszarem naszej działalności jest produkcja wyrobów dla branży elektrotechnicznej. Produkowaliśmy również dla różnych branż, w tym zabawkarskiej. To, co nas wyróżnia, to mnogość technologii tutaj pod jednym dachem. Tutaj mamy wtryskarkę połączoną z automatyczną linią montażową. Wyroby przez robota są przekazywane na linię sezonującą, a z linii sezonującej odbierane przez robota i przechodzą przez kolejne kroki cyklu produkcyjnego. Techniki dekoracyjne, takie jak IML, hot stamping. Jest to sposób dekoracji polegający na umieszczeniu etykiety w formie wtryskowej bezpośrednio. Heat transfer i tamponowanie, wtrysk wspomagany gazem oraz lakiernia, która jest również ważnym działem. Tu jest obszar odbioru jakościowego wyrobów po lakierni. Dodatkowym naszym atutem jest narzędziownia. Obsługujemy powierzone formy wtryskowe. Daje to elastyczność i kompleksowość. Konkurujemy z producentami azjatyckimi. Tutaj liczy się koszt.
To są procesy bardzo energochłonne.
Nazywam się Leszek Dudkiewicz, w firmie Fortum pracuję od 11 lat. Moja praca polega na poznawaniu i rozwiązywaniu problemów klientów. Z firmą Hanyang ZAS pracujemy od 2021 roku.
Ta współpraca odbywa się na zasadach bardzo partnerskich.
Dość znaczne koszty ponosiliśmy z tytułu energii biernej.
Dokonaliśmy audytu parametrów dystrybucyjnych, w których badaliśmy jeden z elementów kosztowych, jakim było przekroczenie mocy biernej. Zaproponowaliśmy automatyczny układ kompensacji mocy biernej.
Fortum wskazało nam ten obszar jako element do modernizacji, który od razu pozwoli nam na oszczędzenie znacznych środków.
2 miesiące od podpisania umowy na tą kompensację układ został zamontowany, a klient cieszył się redukcją, całkowitą redukcją kosztów w tym zakresie. No i w zasadzie ta instalacja spłaciła się w okresie krótszym niż jeden rok.
Fortum dostarcza nam nie tylko energię elektryczną, ale również gaz, który używamy głównie na potrzeby naszej lakierni. Są to dość znaczne ilości.
Podstawowym narzędziem do kontraktowania paliwa gazowego i energii elektrycznej jest nasz autorski program ClickPrice.
Wielokrotnie na przykład w ciągu jednej godziny, śledząc bieżące notowania, dokonywałem zakupu energii. Nastąpił w ciągu godziny duży spadek, a więc automatycznie można w szybki sposób anulować tą ofertę i złożyć nową na tą samą ilość czy na większą.
To, co dała nam współpraca z Fortum, to duża elastyczność, duże wsparcie. Z czystym sumieniem jesteśmy w stanie polecić i rekomendować współpracę z Fortum.
Klient, podpisując umowę energii elektrycznej, nie kupuje tylko energii, kupuje wsparcie. No i tak wygląda dzisiaj w naszym rozumieniu nowoczesne podejście do sprzedaży energii elektrycznej.